Bycie needy, bycie potrzebującym, podejmowanie wielu działań w interakcji z kobietą, w relacji z kobietą, które mają wypełnić jakąś twoją lukę, mają dać ci poczucie, że mimo że na co dzień czujesz się niewartościowy, niekompletny, to ta kobieta może wreszcie cię jakoś dopełnić i pokazać, że jednak słuchaj stary, jesteś wartościowy, jesteś fajny. To jest taka nieustanna, bardzo głęboko zakorzeniona potrzeba akceptacji, walidacji i w wyplenieniu tego na pewno pomoże Ci to, jeżeli wyrobisz sobie obfitość kobiet i będziesz miał takie poczucie po serii różnych sukcesów na to, że tak naprawdę w każdej chwili możesz poznać kolejną kobietę, a nawet jeżeli tego nie zrobisz, to jesteś na tyle oswojony ze sobą i tak komfortowo czujesz się ze swoim ciałem, ze swoim życiem. Być może stworzyłeś sobie świadomie jakiś okres samotności, gdzie celowo nie poznajesz kobiet i nie masz do nich dostępu i widzisz, że również wtedy czujesz się dobrze. To jest idealne połączenie, kiedy czujesz się komfortowo w swojej skórze, a jednocześnie wiesz, że jeżeli tylko będziesz chciał poznać jakąś kobietę, jesteś w stanie to zrobić, bo pokazała ci to twoja przeszłość. Więc warto popracować nad tym, żeby takie przekonanie w sobie wyrobić, bo to bardzo mocno będzie wpływało na to, na ile creepy będziesz postrzegany.